Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Klimatyzator. Dzisiaj właśnie pogramy sobie w Hello Neighbor, tak? Tylko... No. Jeszcze mam Minecraft Try, nie wiem jakimś cudem. Dobra, gramy w Hello Neighbor Diaries, czyli pamiętniki. Gra nie jest taka straszna w ogóle. W sumie nie jest straszna. Poczekajmy. Poczekajcie mnie, okej? Dobra. Mówi, ile masz lat? Czemu? Kurde, nie 10. Już prawie mam 10. Czekaj. O, tyle. Dobra. Dobra, to wszystko wiem. To wszystko wiem. Ej, jakbym grał na... Wiesz, to za mój... Ten. Czekaj, bo takie lekkie lagi mam. O. Ty, zarobista gra. Okej. Co to za plusik? O, znamy tego gościa, to jest ten Hello Neighbor z jedynki. Także to widać. Co nie? I co dalej? O nie, to jest ten z tego, z Hello Neighbor Hide and Seek. To już tego znamy. To już my tego znamy. I był to jego przyjaciel. A ten, co mu zrobi? Tam coś widać strzałkę właśnie. A, bo wchodzimy do jego głowy! Aha, bo to był jego przyjaciel. No tak, no to widać. Czekaj, co? Ej, pierwszy raz w 100 gram, patrzcie. Patrzcie, pierwszy raz w 100 gram. Patrz, o, aparat mamy jakiś. Czekaj, czekaj, bo muszę się... Poczekaj. Okej. Ej, czy my mamy aparat? Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, muszę coś zobaczyć. Dobra. Robimy to zdjęcie. I pyk. W sumie i tak mam lekkie lagi, ale to co? To dalej? A i co teraz?
O! Co jest? Co to za sąsiad? Aha. Mhm. Dobra. W sumie to... Dobra, dobra, dobra. Już wszystko... Ej, jak to wszystko mamy, patrzcie! Ręce mamy. Czekaj, chcę zobaczyć cały dom. Ej, fajnie. Czy to jest świąteczna... A nie, to nie jest świąteczna wersja, dobra. Mi pierwszy raz w to gram. Czekaj, stworzymy. Aha, dobra. A musimy wyłączyć prąd, dlatego. Dobra. Dobra. I co? Nie, no znowu. Znowu to trzeba. O, dobra, teraz się nie laguje. A, no tak. Nie mogę po angielsku mówić. Bo ten. Bo muszę ten. No właśnie, polski przetłumaczyć. Także musimy troszkę poczekać, aż się naładuje. Także zwykle to się naładuje i się to ładuje. Jak zainstalowałem tylko Hello Neighbor Diaries, a tu pokazuje Hello Neighbor Nuki Diaries. Co to jest? Co to jest? Czemu ja mam 10? Co? Coś się zląkłem. Ej, bo troszkę jest naprawione. Czekaj, bo tak... Ej, czekaj. Musisz nawet użyć okulary. Muszę użyć okulary. <gasps> Musimy... O kurde. Co jest grane? Dobra, dobra. Dobra, dobra. Fuck, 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 fuck. Dobra, tam idziemy. Kurde. Tu. O kurde. Co jest? Nie złapiesz mnie. Nie złapiesz mnie. Nie złapiesz.
Dobra. Weź to. Ale co? Już nie ma, już ten, do... Jakiś koń tu jest. Czekaj, wezmę go. Czemu ja mam to zbierać? Dobra. A, musimy teraz aparat. Ty, jak fajnie to... Ej, zarobiście gramy. Czekaj. Aha. Dobra, ja muszę przetłumaczyć po polsku. Jak się to skończy ta bajka. A to jest ten aras tego z Hello Neighbors Hide and Seek, to już my to wiemy. To ten. W sumie nie fajna. Fajna ta gra. Powiem wam, że to jest fajna. Zarąbiste. W ogóle właśnie jest jeszcze Hello Neighbor Diaries, ale jest niedostępne na telefon. A ja mam na telefon ten. Nie no, na tablet. Przepraszam, czy ukłamywałem. Dobra, nieważne. To jakieś to... To jakiś... Czy to jest jakaś inna wersja? Czy to jest Diaries 2? Czy nie? To jest chyba... To jest chyba pokazując rąk. Dobra. Ej, jak... Ej, co jest? Itemy jakieś trzeba pozbierać. Na razie łapy... Ej, czekaj, czy to tak było? Czy mi się wydaje? O, nie ma drzwi właśnie. Czekaj, bo gdzieś tu sąsiad musi być. Czekaj, bo gdzieś tu może być sąsiad. Czekaj, nie można iść tutaj? Tak. Jakim cudem nie można? Takie lekkie, troszkę mam takie lekkie lagi. A, bo trzeba wyłączyć prąd! Dobra! No i co, grybasie, już jesteś wyłączony. Dobra, jak my jeździmy, kurde, mać! <laughs> Dobra, idziemy tu. Co to jest? No, co to niby jest? Czekaj. Nie mogę, bo muszę mieć pełną wersję chyba. W sumie po co muszę mieć pełną wersję? To ja nie wiem, o co tutaj chodzi.
Tu i tu. Nie, o, kolejna kamera to już przesadzili. Gdzie jest ten prąd? Czekaj, bo... Czekaj, czekaj, bo to musi być kabel. Czekaj, ten kabel zabiera go tutaj, dobra, na dworzu. Ej, czemu tu jest makiety? Czemu tu są makiety? O, kolejny. Kolejny. Dziękuję. Czekaj. Fiu. Dobra. Gdzie teraz? A, bo ten prąd muszę wyłączyć. O kurde, ale teraz już nie wiem jak. Ej, jak mam stąd zejść? To jest mega pomysł. A bo to Nie! No nie gadaj, że tu można plecaka kupić. Muszę jeszcze raz? No nie, no nie pieprzyj, że muszę jeszcze raz, no. Ja pitole. Dobra. Tu. Co to za drabina? No to idziemy. Od razu. Ale niby gdzie właśnie? To jest mój najlepszy pomysł. Dobra. Wezmę sobie. No i gdzie teraz mam iść? Tu? Tu? Jezu, tu troszkę. A. Tu, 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 tu. Tu zielone drzwi. Ej, jakaś gierka fajna. Dobra. Robimy zdjęcie. Kto to jest? To jest sąsiad? Nie, to jest jakieś dziecko. O, wywalił mnie z gry. Dobra, siemanko.